Witajcie, dzisiaj mamy znowu kwadraciaka, czyli E30. Poszycie będzie do wymiany, dach jest ręczny, ale może coś się uda jeszcze w nim też usprawnić. Także coś takiego robimy. Telefon się ostatnio nie zamyka, cały czas wydzwania. No, dach, no już ktoś szybę przeszywał albo wymieniał. Więc już taki, no widać, już popodbijany gdzieś tam, albo źle założony, albo puścił, albo się tak skurczył, albo po prostu źle założony. No i będzie pewna niespodzianka na koniec. Zobaczycie, jak to auto się odmieni. No tutaj już się nam okazało przy demontażu, dlaczego taka podwinięta lamówka. Ktoś tego w ogóle nie przykleił. Zobaczcie. Ta część jeszcze tu jest złapana, a ta druga ją się też dokleja, żeby to po prostu miało fason, żeby to było w taki sposób mniej więcej, nie? Ktoś to przykręcił śrubami. No, ciężki temat, żeby tego nie wywinęło. No, tutaj we 30 to się klei i wtedy to jest elegancko. Także dla nas dobrze, no łatwiej demontować. No, mogliby nic nie kleić, tylko nałożyć. Idziemy dalej. Dach jest wstawiony na kilka milimetrów dosłownie. O, praktycznie bez klejenia. Tak, jakiś albo byle jaki klej, albo w ogóle jakoś na stary po prostu. Odklejone kiedyś, a potem wstawiony na sucho, bo to, co wam przed chwilą z tyłu pokazywałem, że tylko jedna warstwa jest wklejona, się okazało, że ona też niespecjalnie była wklejona, tak jakby starość załapał. Tu jest taka blaszka, też coś tu jest nie tak. Widzę, że to się buja. Raczej ją zmienimy na nową, bo to, co tu się wyprawia. No zobaczymy jeszcze, jak to będzie po rozebraniu, ale tam coś już widzę, te nity. No zaraz się okaże. No. Był tu duży pośpiech na pewno. Przy zakładaniu pasy obowiązkowo do wymiany. We 30 jak nie zmienicie pasów, to za chwilę będziecie zmieniać znowu dach. Tak to wygląda, więc tutaj nie ma co oszczędzać. Uszczelka jest no, dość mocno uszkodzona. Sprężynki gazowe. O, w ogóle leżą sobie luzem. Jedną już wyjąłem, to wam pokażę. One powinny mieć, już nie pamiętam, 400 newtonów. Naszej grawitacji 40 kg. Zobaczcie, jaka tu jest siła tej sprężyny wypychania. Nic, nic nie trzyma. Więc to wymienimy obowiązkowo.
No i tutaj też to wszystko, to był po prostu gdzieś jakiś stary pozostałości kleju, które gdzieś tam przyłapały jeszcze cudem. No ten dach fajnie, że w ogóle nie wyleciał podczas jazdy, bo tak jest zmontowany, że no, na ogół to się ciężko odkleja. A tutaj, o proszę, listwa niezdemontowana, a my już dach mamy na wierzchu. Już kiedyś to pokazywałem właśnie, ale jak się nie zmieni pasów, to o, takie się zrobią
Ten w ogóle nie jest przyklejony, ten balon.
uszkodzenia. Więc te pasy tutaj trzeba koniecznie wymienić.
Balon w ogóle nie przyklejony.
Nie gadaj.
No to.
O, jeszcze lepiej. No, poprzeczki też w ogóle nie przyklejone tutaj. Nie wiem, czy to widać. No, to jest ciemno. To powinno być poklejone, żeby się nie robił balon podczas jazdy. A to dobrze, dobrze. Takie demontaże to my lubimy. Nie trzeba się szarpać z klejem. Faktycznie, zobaczcie, jak ja to odklejam. Normalnie to trzeba grzać opalarką, nie? Żeby to odkleić. Więc grzanie, szarpanie się, no może nie jakoś mega ciężko, zależy od kleju, ile to ma lat. No ale nie idzie tak jak tu bajka, no takich aut prosimy więcej. Sama przyjemność demontować to. No, mamy tutaj już dach zdjęty, to był rekordowy demontaż, tak jak mówiłem. Stelaż w trakcie czyszczenia. Lecę po sprężyny gazowe do magazynu, po nowe linki i po nowe blaszki. Gdzie te blaszki są? No, tak to wygląda. Zmaltretowane były. Więc to też wejdzie nowe. No, schowek już jest na dach przeczyszczony. Albo i nie, albo i był taki czysty. Odkurzony na razie. No, widzę, że taki ni to czysty, ni to brudny jest. Na razie jest odkurzony, zaraz będzie umyty. No, mamy tutaj części, nowe linki, nowe blaszki i sprężynki gazowe z tulejami, też nowe. Nie pomyliłem się. 400 newtonów. <laughs> No tutaj nie ma szans, żeby to jedną ręką tutaj wcisnął. W opozycji do tego, co mamy tutaj. No.
Tu jeszcze jest taki patent w schowku na dach. Jakiś taki butyl miękki. No dobrze by to było wyczyścić, bo dach jak się będzie składał, tu wchodzi okno. Teoretycznie być może tutaj nie ma kontaktu ze schowkiem. Tu wejdzie dach, uszczelka. Tu może jest pusta przestrzeń, ale co? Będziemy ryzykować, czy na pewno? No można położyć kartkę papieru i zobaczyć. No, po prostu trzeba to doczyścić i tyle. Zwłaszcza, że tu dach no, będzie wrażliwy na zabrudzenia, więc dodatkowa jeszcze taka niby bzdura, ale z tym butylem to się walczy, żeby to usunąć, bo to takie jest o, niezbyt wdzięczne. Tu już są nowe linki. Zaraz wlecą pasy, więc będzie fajnie. Właściwie uszczelka przednia też będzie nowiutka. Już zapadła decyzja. Także sporo rzeczy tutaj wleci tak jak należy. Na to trzeba uważać. Te osłony muszą być. Jak ich nie będzie, pierwsze otwarcie dachu i będzie szyba porysowana. Więc zawsze sprawdzam, czy one tu są. Tu są pęknięte lekko. Też no, mam nadzieję, że nie będzie to nic powodowało. Trzeba będzie się przyjrzeć. Mamy E30 gotowe. Dach mega naprężony. Tutaj ręka wchodzi. No, będzie się rozciągał. Myślę, że nie tak krótko, patrząc na to. Tak te dachy są szyte, kurczę. Raz trochę lepiej siądzie, raz trochę dłużej potrzebuje. No ogólnie wycinane na ploterach. Twierdzą, że za każdym razem tak samo tego, ale to jednak szyje człowiek i mam wrażenie, no wiem, że dach dachowi nierówny, niestety, bo to nie jest fajne. Często się motamy we trzydziestkach. Tutaj z obcieraniem szyby o dach. Trzeba kombinować. Za nisko szyby też się nie da, bo przecież musi dolegać do uszczelek. No i tak niby fajne auto, ale czasami człowiek wolałby robić inne modele, bo to czasami nastręcza problemów po prostu ta E30.